Jak pana szkoła przygotowała młodzież do dorosłości?
Oczywiście przez programy profilaktyczne, programy społeczne, poprzez aktywizację już taką polityczną, bo przecież będzie to zastępowalność pokoleń i uważam, że niektórzy mają już pewien wskaźnik dorosłości i potrafią zachować się w społeczeństwie i w dorosłości, w takim życiu codziennym, obowiązkach codziennych.
Jakie jest pana grono pedagogiczne?
Grono pedagogiczne jest już w zasadzie po zmianie pokoleniowej. Są nauczyciele już młodszej generacji, już praktycznie wychowani w nowym duchu poprzez studia wyższe, które zmieniły swoje programy w latach 90., a więc jest nowa generacja nauczycieli wymagająca jeszcze przygotowania pedagogicznego, wychowawczego, a przede wszystkim własnej filozofii na życie. To, że jeszcze są młodsi nauczyciele, to nie znaczy, że mają doświadczenie, a doświadczenie oprócz merytorycznego przygotowania jest bardzo istotne w pracy pedagogicznej.
Każdy przeszedł chyba chociaż raz, by po latach odbywa się szkolny zjazd. Jadę więc w rodzinne miejsca, nasza szkoła była przecież najlepsza. Z mojej klasy był prawie cały skład, w dobrej formie pomimo upływu lat. Choć mój jedno biznesmenem jest oraz ty, jak mogłem pominąć się, była w szkole całej najpiękniejsza. Do dziś mam wszystkie twoje zdjęcia, na zajęciach w otoczeniu ciebie miałem, chociaż byłem największym chuliganem. Wiem, że wcześniej ja zostałem gwiazdą R&B, chociaż klapy nie postawiłbym na to w całej szkole poznaję autografy. Patrzę ciebie, ty jesteś dziś piękniejsza, spójrz tylko na te zdjęcia, to sobie jestem ciebie dumna.
Zaśpiewacie z nami?
Szybko nadróbmy ten stracony czas, ty jesteś dziś piękniejsza, spójrz tylko na te zdjęcia, patrząc jestem ciebie dumna. Szybko nadróbmy ten stracony czas.